To powiedz, ile ma być lajków?
Ma być lajków yy, N D K trzynaście.
Wow!
Wow, wow, wow.
Kurczę. No dobra.
No. Tak ma być.
No to jak ma być trzynaście, no to ma być trzynaście. No to lecimy. Kofu! Uuu!
Wow, nice.
No to lecimy.
No to lecimy.
Czerwony Famasik Challenge.
Tak. I przy okazji możemy galilki dodać. Na stronie oczywiście terrorystu.
W stronie Terro. Ale ten, oczywiście na rozgrzewie U S P-ki są mile widziane.
No ja właśnie mam petkę.
A no co, Petka oczywiście też, no.
Niestety.
Ej, idą chyba ode mnie.
Też. No idą we dwóch chyba.
Kurczę, bo mi to powiadomienie wyskoczyło.
O kurczę, ten drugi już był.
No niestety spadł kolega. Dam ci zagrać moim.
Ulala! Ulala, widzowie, czuję się wyróżniony.
No widzieliście, co wydropiłem ze skrzynki.
Jaki piękny.
Weszli.
Weź, weź, weź. Ajoj! Ojoj, minus dwadzieścia pięć.
Ajoj.
Ajoj, to było słabe. Jest tam. Wyczekaj go. Minus dwadzieścia pięć. To nie za dużo.
Holinder, no.
On nie jest schody, on jest na lewo.
No. Cykam, cykam się.
Widzisz, że on. Kurde, widział cię. Ojoj, co to za jakieś triki?
E! Dobra!
P.
Dawno nie grałem w tą grę, no.
Giveawaya, no. Nie!
Spadłem!
Borys spadł! Nie weź na mnie, bo ty spadł. Ja nie chcę, żebyś spadał. Dobra, to jest C T, musimy się skupić.
A.
Ty ich tu nie ma. Tu jest! Już dwóch side. Kurde, no.
Ja pier...
Ich tu w ogóle. W sensie nie, że pochylili, tylko nie spodziewałem się, że oni całą mapę obiegną.
Jezu, co oni piszą? Muszę znowu... Bl- Muszę blurować znowu.
Wiesz co, ja ich zaskoczę, ja się skampię i będą mieli ciężko.
Zaskok.
Tutaj się skampię i, i będą mieli, kurde.
No i grają się w końcu.
No, doigrają się.
Dobrze!
Miasz.
Jest przy mnie.
A!
Jezu, myślałem, że spadłem.
Jest przy mnie.
Dobra, idę. E, what the... Pierwsza wygrana.
To jest początek naszych wygranych.
Staty jest... Patrz na moje staty.
O kurczę, no.
<laughs>
Nie za dobrze, nie za dobrze.
Nie, wiecie, Famas to nie, nie z każdej broni się jest dobrym. Nie,
Dwóch?
nie wiem.
Nie, nie widzę.
Ja też nie.
O kurde, że dał flesza. Ja ci patrzę tam też. Aha, bo to się tak skupiło.
Patrzysz schody?
Patrzę schody. Tylko ty ma, patrz mi tą stronę.
Patrzę.
Dobrze.
Jest tam drugi też. Na czas lecimy z nim.
No czas.
Strzały o...
Wyczekany.
Wyczekany na czas oczywiście, tak jak mówiłem, chciałem zagrać, ale niestety.
O kurczę.
Famasiki nie są złe.
No nie, nie, tylko boję się z Galilami. Bo Galile już troszkę słabiej mi się wydaje. W sensie nie wiem, przynajmniej ja wolę grać Famasem, nie wiem jak wy widzowie.
Piszcie w komentarzach. Bardzo jesteśmy tego ciekawi.
Tak, tak.
Idą chyba ode, u mnie. No, są u mnie.
Czemu oni ciągle tędy chodzą?
Nie wiem, nie wiem, właśnie to jest bardzo dziwne.
Uważaj, idzie tam.
Tak jest.
Zaskoczony. Tak, to prawda. Idą schody.
Tak? O kurde.
<laughs> Aż wezmę digielka. Idą we dwóch tam do ciebie.
No dobra, obili mnie.
Musimy ich wyczekać. Jestem wściekły.
Czekaj, jeszcze nie wchodź, jeszcze nie. A, o dobra.
Jak? Oh yeah!
Oh yeah, boy. That's easy. Wiesz, kiedy będzie kolejna operation?
Nie. Jak się skampił ham. Kurczę, szkoda.
Jaki pies.
Ale chciał mnie zaskoczyć. Wkurzony Jacob teraz szedł. On tu jest na blisko gdzieś.
Czekaj. Tak, jest tutaj. Tak, jest tam, jest tam, wiem, wiem.
Tu patrzę lewo, ja patrzę prawo, jak wyjdzie. Dobra. Jest, jest, jest! Słyszę go.
Plantuję. A, kolacji, nie zostawiasz mi nawet ich, żeby ich zabić.
No. C S to nie gra dla dzieci.
No.
On, on cię tam raszuje.
O, okej. To fajnie.
A nie, we dwóch po lewej, po lewej, po lewej. Dobra. Czemu ty idziesz zawsze tam, gdzie ja?
No bo tak się tutaj gra, no. Ty na tym masz rank, więc się mnie słuchaj lepiej.
O. Mam rangę.
I rób głoś.
Uważaj, może być na prawo.
Wiem, wiem, wiem. Ale go tam nie ma.
Nie ma go.
Tak naprawdę go tam nie ma.
Wbijamy do nich. Ale pi...
What the... Aha. Kurczę, chciałem skoczyć już i szybko go zaskoczyć.
Zapomniałem, miałem iść osobno.
No właśnie widzę. Zaskoczyłem.
No jaki piesiarz! Tam, no tam, tam, za tym... Jakieś... Dobrze, Kolasi.
Jest! Nie ma tak. <laughs> To nie za dobrze jest.
Mm, ajajajajajajaj.
Dobra, musimy to wygrać.
Nie wiem, czy oni we dwójkę tu nie szli. Jakieś info?
Aha, bo ty go zabiłeś.
A co, myślałeś, że ja umarłem?
Tak, dlatego się przestraszyłem.
Ja.
Ja! Ja źle zobaczyłem. Myślałem, że zginąłeś.
Ej, skąd on to wie?
Jest. Minus sześćdziesiąt sześć. Ej, będzie miał znajomych.
To co, kończymy odcineczek?
No, kończymy.
No to się żegnamy z wami.
No to my się żegnamy.
Widzimy się za kilka dni, jak będzie trzynaście lajków. To zaraz wchodzi kolejny odcinek.
Zgadza się.
No więc, siema!